Z dupy, że odnośnika do niego nie robi.
O, już jest. Nie wiem, taki link jest ten podany mi na YouTubie.
Dobra, na, na głównej nie wyskakuje.
Okej.
A wpisując go w wyszukiwanie w ogóle mnie nie przekierowuje.
Ej, jest kurwa do transmisji na moim kanale.
Wyślij jeszcze raz ten link. <clears throat> Mogę normalnie odtworzyć tą transmisję jako shorts się to
Hmm.
jest, jest na głównej jako shorts, jak klikniesz, patrz ci. <clears throat> Tak to wygląda. Na ogólnym wrzuciłem.
No ogólnie. A, że takie coś.
Mhm.
Dobra, takie samo, ale co, jak klikniesz to ten, to widać?
No.
Mhm.
Jest normalne przekierowanie do live'a całego.
Kurde. To może... Kurwa, co tu ustawić? Ja pierdolę. Jak private. Jakiego masz maila?
No weź Cysiu i ty małpa w p kropka p l.
To ci wyślę ten, zaproszenie jakieś. Wezmę prywatne i, i że tylko ty możesz być.
To na maila przyjdzie?
Chyba tak.
Dobra, to się loguje.
Czekaj, wyłączę w ogóle kurwa ten ekran. Kurwa, jak to zmienić? Nie zadziałało to chyba.
Hmm. <clears throat>
Kurwa. Co to za chore rzeczy? Pozmieniali tu.
Jest niby no prywatny, nie wiem, nie rozumiem. Ale jak wchodzę na kanał, to jest, pokazuje się.
No to ogólnie nie jest prywatne, skoro wchodząc na twój kanał można ten.